W tych górach, tych Sudetach, tam Góry Izerskie czy coś. Ja pamiętam, yy, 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 organizator zaprosił nas na kolację do domu. I poszliśmy tam i ta kolacja trochę taka dziwna była. Jakaś tak żona jego tak się dziwnie zachowywała, nie? I nagle ona mówi nam tak: a wy wiecie, co oni tu mają? Ale <laughs> ja mówię, ale kto to są oni? I co? Ona mówi, no to wy, to wy nie wiecie, co oni tu mają? Ale ja mówię, ale gdzie? No w tych górach. Ja mówię, nie wiem. No oni tu mają dzwona. A ja <laughs> tak, że niby, no, ale co, jakiego dzwona? No mają dzwona. My tak już tak po sobie tak dziwnie patrzymy, a ona mówi, no nie wiecie, może nie wiecie, co to jest, przecież to jest napęd do U F O. My tak już skuleni tacy. Ja tak chciałem, bo taka atmosfera zmrożona jakaś, bo ona takim obłędem w oczach w ogóle tak na nas i ja mówię tak chciałem, <laughs> no jakiego U F O, no przecież nikt U F O nigdy nie widział. I tak mówię, ani ja nie widziałem U F O, ani żaden mój znajomy, nie? Yy, ona, ja widziałam. No i właśnie tak tego mają tam napęd do U F O w tych górach, mają tego, to się nazywa dzwon. Nie wiem, czy państwo wiecie, napęd do U F O, nie? Więc to też mi pomoże w filmie. <laughs>